We don't give up till the sun come up. Lost in
Tegoroczny spot T V N Style jest taki trochę właśnie gwiazdorski. Tak. Czy jest jakaś gwiazda, której stylem ty się inspirujesz albo podziwiasz?
Śledzę Robin Wright, zdecydowanie. Śledzę Isabelle Huppert. Bardzo mi się podoba, co nosi Juliette Binoche. No francuski, takie nie, nie, niezobowiązujące, proste, takie, co się zawsze sprawdza.
Dorota Wellman. Autentycznie, Dorota jest e, przecudowną osobą, niezwykle bezpośrednią, e, z ogromną energią. I ja Dorotę podpatruję i absolutnie dla mnie jest wzorem.
W ogóle ja to jestem wpatrzony bardzo w Agnieszkę Chylińską, bo mi się bardzo podobają zawsze te wszystkie stylizacje. Przede wszystkim odwaga, tak? No bo to raz włosy dłuższe, raz krótsze, teraz bardzo wygolone. No ale tak naprawdę w ogóle miło było popatrzeć na wszystkie dzisiaj koleżanki i kolegów stacji. No naprawdę wielka elegancja.
Ogólnie wydaje mi się, że jest bardzo wiele takich inspirujących osób i też w różnych dziedzinach to są różne osoby, ale muszę powiedzieć, bo jestem akurat na świeżo po koncercie i pod ogromnym wrażeniem Celine Dion.
Zacznę z wysokiego C. Bardzo mi się podoba Monica Bellucci. Podoba mi się dlatego, że ma w sobie cudowną akceptację swojego wieku i swojego ciała. Więc bardzo bym chciała, jak dorosnę, być taka jak ona.
Kocham Martynę Wojciechowską. Ona jest mamą, jest silną kobietą i piękną kobietą. I myślę, że na takich kobietach warto się wzorować.
Wiem, że ja będę może trochę banalnie zabrzmi, zabrzmię, ale Audrey Hepburn.
No dla mnie to Alexa Chung jest takim wyznacznikiem stylu i stylu vintage, który ja uwielbiam, więc ja na pewno się nią wzoruję. To nie jest historyczna postać, no ona żyje, ale, ale jak najbardziej uwielbiam jej styl i na pewno mi się bardzo podoba. A Kasia uwielbia mój styl.
Tak, ja ty jesteś moją gwiazdą.
No już była Chanel. <laughs>